Teraz nieco zaburzymy porządek wystąpień, ponieważ nas, nasz następny mówca bardzo się spieszy, a, a chce oczywiście wystąpić i myślę, że my również bardzo na to czekamy, żeby go wysłuchać. Otóż dziennikarz, publicysta, komentator polityczny.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję bardzo za zaproszenie tutaj w to miejsce. Przyjąłem je bez chwili zastanowienia, bo chociaż, bo chociaż oczywiście jako dziennikarz powinienem unikać jakichkolwiek deklaracji politycznych, a zwłaszcza partyjnych, to jestem też pisarzem, publicystą i to pisarzem, publicystą bardzo zajmującym się sprawami Polski i po prostu nie mógłbym nie pojawić się w miejscu, gdzie te dwie tak ważne dla mnie i jestem przekonany, tak ważne dla Polski tradycje się spotykają. Myślę oczywiście o tradycji wolności gospodarczej Unii Polityki Realnej, z którą byłem przez wiele lat związany jako jej aktywny działacz, i o tradycji polskiej myśli narodowej płynącej od Balickiego, Popławskiego, Dmowskiego, która dzisiaj szczęśliwie wraca do świadomości polskiej dzięki ludziom tu obecnym. Żyjemy w kraju, który jest krajem rozdartym, tak jak rozdarty jest każdy kraj, o czym wielokrotnie pisałem, który w swej historii przez kilka pokoleń pozbawiony był wolności. Tak się niestety nasze dzieje ułożyły, że niszczono polską elitę i wprowadzano na jej miejsce nową, okupacyjną. To w każdym kraju powoduje zaburzenia, nawet wtedy, kiedy wolność nadchodzi, kolonizatorzy odchodzą, ta postkolonialna elita pozostaje. W związku z tym pojęcia prawicy, lewicy przybrały u nas sens dość szczególny. Prawica to są po prostu ci, którzy czują się tubylcami, którzy czują się związani ze swoim krajem, którzy nie uważają, że metropolia jest gdzie indziej, że rolą rządzących jest jedynie obce wzory tu przynosić i implementować i w ten sposób cywilizować miejscowy motłoch. Ci, którzy widzą w swojej tradycji powody do dumy i ci, którzy uważają, że modernizować się trzeba nie za pomocą kserokopiarki, ale za pomocą własnego myślenia, znajdując właściwe dla danego kraju rozwiązania oparte na swojej polskiej tradycji. Taka jest polska prawica właśnie.
Ale skoro prawicą są wszyscy ci, którzy czują się Polakami, swojakami, tubylcami, to w tej prawicy są bardzo różne nurty. Więc musi być też coś, i jest bardzo Polsce potrzebne coś, co nazwałbym prawicą prawicy. Właściwą prawicą, a więc wolnorynkową, konserwatywną, w obrębie większego ruchu, który przyjęło się nazywać prawicą, ruchu, który myśli o interesach Polski. Bo Polskę trzeba nie tylko kochać, jak mówił mój znakomity przedmówca, ale też trzeba być mądrym i wiedzieć, jak ją kochać mądrze. Dobrze się stało, że pan minister Szeremietiew przypomniał te słowa generału Aludiny o maleńkim kraju, bo Polska może się wydawać maleńkim krajem przy Rosji, ale Belgia jest krajem jeszcze mniejszym od Polski, a jest krajem równie wielkim jak Rosja. Po prostu dlatego, że ma gospodarkę, bo jeśli zmierzy się gospodarkę, eksport, import belgijski, to jest to rynek porównywalny, prawie taki sam jak rynek ogromnej terytorialnie Rosji. I to jest droga dla Polski. Bo Roman Dmowski, o którym tu mówiłem, i jego towarzysze, z którymi zaczynał ruch odbudowy właściwie zejścia do najniższych warstw narodu polskiego ze świadomością narodową, bardzo jasno i brutalnie formułował zasady polityki. W polityce nie ma słuszności i niesłuszności, nie ma sprawiedliwości i nie ma niesprawiedliwości, nie ma racji moralnych i niemoralnych. W polityce niestety jest tylko siła i brak siły. I na tym musi polegać polska polityka, żeby budować polską siłę, która będzie realizować polskie interesy. A jak budować polską siłę? Mniej więcej do tych samych wniosków dochodzono sto lat temu, jakie yy, i dzisiaj formułujemy. Ja zawsze cytuję, bo przypomina mi się wizyta znakomitego ekonomisty Miltona Friedmana w Polsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Udzielił nam on genialnie prostej rady. Niech Polska robi to, co kraje dzisiaj bogate robiły wtedy, kiedy były równie biedne, jak dziś biedna jest Polska.
I to, że bardzo gorąco wspierać trzeba wolność gospodarczą, wszelką wolność, ale zwłaszcza wolność gospodarczą, rozwój klasy średniej, możliwość tworzenia, realizowania polskich aspiracji przez każdego obywatela, bez biurokratycznych zobowiązań, bez dźwigania jakiejś skorupy na sobie etatystycznej, to nie wynika z doktrynerstwa. To nie jest kwestia, że ktoś sobie tak wymyślił, a ja jestem liberał, będę liberał, a liberalizm uczy tego lub tamtego. To wynika po prostu ze zdrowego rozsądku. Tylko tą drogą można sprawić, że Polska będzie wielka. Że będzie Polska wielka w takim sensie, jak większa jest Belgia od ogromnej, rozległej terytorialnie Rosji. Polska jest krajem nie tylko bohaterów, którym się należy cześć wiecznie, ale jest też krajem dziesiątek tysięcy handlarzy, którzy pogardzanych przez tutejszą kolonialną elitę, jako ludzie, którzy chodzą w białych skarpetkach i czarnych mokasynach, poddanych ostracyzmowi, wyszydzaniu, wyśmiewaniu jako prywaciarze, a czasem nawet przemocy fizycznej, tak jak to się stało niedaleko tego miejsca w kupieckim domu towarowym, który zniszczono, bo zagrażał konkurencji wielkich sieci handlowych, jak sądzę. A Polska ma właśnie ten wielki kapitał pracowitości, przedsiębiorczości, czy wręcz umiejętności kombinowania i przetrwania Polaków, którzy są ludźmi bardzo zaradnymi i aby tylko im własne państwo nie przeszkadzało, to zrobią to państwo wielkie. Sądzę, że te dwie tradycje nierozerwalnie się splatają. One zresztą były splecione już u zarania, bo to samo o budowaniu klasy średniej, o potrzebie tworzenia polskiej przedsiębiorczości pisał Dmowski już w swoich pierwszych pismach. I to jest zadanie, które stoi przed polską prawicą, żeby nie była prawicą patriotyzmu wariackiego, żeby nie ograniczała się tylko do symboli, do śpiewania Ojczyznę wolną racz nam wrócić Panie. To jest piękna pieśń i z piękną tradycją, ale ojczyznę wolną możemy tylko my sami sobie stworzyć. Nie obciążajmy tym Pana. Do tego Polska potrzebuje prawicy i do tego prawica potrzebuje prawicy w prawicy, czyli państwa tutaj właśnie. I dlatego ze wszystkich sił Życzę Państwu powodzenia, sukcesów i tego, żebyście jak najszybciej odegrali w życiu politycznym Polski wielką rolę, jak największą rolę, głosząc i wcielając w życie te dwie wspaniałe tradycje, których Polska dziś bardzo potrzebuje. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.